Podpisaliśmy umowę na dostawę i utrzymanie 132 solarnych automatów biletowych. To inwestycja, która naszym pasażerom przede wszystkim zapewni zwiększoną dostępność biletów. Obecnie ZTM dysponuje około 140 automatami biletowymi. Dzięki nowej umowie ta liczba zostanie niemal podwojona. Zgodnie z planami nowe urządzenia zostaną rozmieszczone w każdej gminie Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Pierwsze z nich, co najmniej 40 urządzeń, zostaną zainstalowane w ciągu 12 miesięcy, natomiast ostatnie mają zostać posadowione do kwietnia 2025 roku. Całkowity koszt zakupu oraz utrzymania automatów. Decydując się na tą inwestycję, braliśmy pod uwagę przede wszystkim naszych pasażerów, wszystkich pasażerów, czyli także osoby z niepełnosprawnościami. I do tej grupy właśnie będą dostosowane nowe urządzenia. Automaty będą wyposażone w ekrany, otwory wrzutowe, czytniki kart płatniczych, czy też miejsca odbioru biletów i reszty na odpowiedniej wysokości, tak aby były one dostępne dla osób, które poruszają się na wózkach inwalidzkich. Z takich rozwiązań dedykowanych osobom z niepełnosprawnościami warto również wyróżnić możliwość wywołania trybu kontrastowego, co umożliwi korzystanie z urządzeń. Nowe urządzenia będą miały dużo funkcjonalności. Przede wszystkim będą umożliwiać zakup wszystkich naszych biletów, zarówno tych w formie elektronicznej, jak i papierowej. Będą dostępne różnorodne formy płatności. Każdy będzie mógł zapłacić kartą, gotówką, blikiem czy też portmonetką w systemie Transport GZM. Z urządzeń swobodnie będą mogli korzystać obcokrajowcy. Automaty bowiem będą prowadzić sprzedaż w 4 językach. Nie tylko polskim, ale także. Solarne automaty biletowe to urządzenia zasilane wyłącznie energią słoneczną. To jest wyraz naszego szacunku dla ekologii. Dzięki wykorzystaniu bardziej opłacalnej energii słonecznej urządzenia będą działać przy minimalnym wpływie na środowisko. To jest działanie zgodne z duchem zmian klimatycznych i dążeniem do bardziej zrównoważonej przyszłości. Angielskim, niemieckim i ukraińskim. Osobom z zaburzeniami widzenia. Wynosi prawie 12 milionów złotych.